W meczu czwartej kolejki rozgrywek grupy drugiej kaliskiej klasy A piłkarze L K S-u Jankowy zremisowali z L Z S-em Olszowa jeden do jednego. Mecz był kiepskim widowiskiem, chociaż jedni i drudzy mieli kilka okazji do strzelenia gola. Dla Jankowian był to dopiero drugi punkt zdobyty w tegorocznym sezonie. Wygląda więc na to, że na pierwsze zwycięstwo musimy jeszcze poczekać.
No trzeba jeszcze trochę, ale myślę, że długo to nie potrwa, bo gra jest coraz lepsza, tym bardziej sytuacji było dużo. Znowu nieszczęście albo pech jakiś, nie strzelamy czterech stuprocentowych. Chociaż z drugiej strony Olszowa miała też trzy sytuacje, także mówię, wynik remisowy jest zasłużony.
Ja uważam też, że wynik zasłużony, bo jedna i druga drużyna miała okazję do strzelenia bramki. My może mieliśmy troszkę więcej, ale, ale nie wykorzystujemy. Jak jest mecz taki chodzony właśnie, niebiegany, z jednej i z drugiej strony, to dla kibica jest też brzydki mecz i ten mecz taki był po prostu. No, remis no, nas satysfakcjonuje, bo jesteśmy na wyjeździe w Jankowach, wiadomo, że trudny teren do gry, bardzo trudny, zawsze był zresztą dla wszystkich zespołów, także cieszymy się z tego remisu i będzie dobrze.
Dla ekipy z Jankowych trafił Robert Radefeld, gola dla Olszowy strzelił Jacek Kłodnicki. Olszowa plasuje się na szóstym miejscu w tabeli, mając na swym koncie siedem punktów. Jankowy zajmują jedenastą pozycję.
To, co słucham, słyszę?
Nie mam pojęcia.